Nikt nie chce albo coraz mniej osób chce być nauczycielami. Dlaczego? No, między innymi o tym porozmawiam z Anetą Korycińską, babą od polskiego, tak znaną w internecie. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Już troszkę było także w telefonach od słuchaczy tematu zarobków. Podwyżka rzeczywiście największa w historii. Teoretycznie skokowy wzrost zarobków, ale wciąż, cytując Adama Miauczyńskiego z Dnia Świra, można by rzucać przekleństwami, będąc nauczycielem, licząc wypłatę.
To prawda. Myślę, że ludzie, którzy idą do tego zawodu, nie myślą na początku o pieniądzach, bo jeszcze często są młodzi, są studentami, idą niesieni tym, że kochają na przykład literaturę. Ja mogę tutaj się wypowiadać jako nauczycielka języka polskiego. I tak, szkoła poetów, jak mówił <laughs> Adaś, a później przychodzi życie.
Tak. Myśleliśmy, że Boga za nogi złapaliśmy, tak.
Tak jest. A później przychodzi życie i okazuje się, że na przykład nawet cię nie stać na wynajem mieszkania, a już na przykład czasami kawalerki za tę wypłatę. Bo niestety takie są realia życia nauczyciela w Polsce.
To też widoczne jest moim zdaniem na przykładzie Warszawy, że nauczyciele w całym kraju generalnie zarabiają tyle samo, ale już koszty życia <laughs> w różnych miejscach się różnią. Czy to można by jakoś systemowo rozwiązać?
Na pewno. Jeszcze jeżeli się jest na przykład nauczycielem w jakiejś mniejszej miejscowości, to są dodatki. Tego nie ma już w mieście.
Mhm.
I faktycznie od góry mamy powiedziane, ile nauczyciel powinien zarabiać w placówce publicznej, a życie, wiadomo, w różnych miejscach jest zupełnie inaczej kosztuje.
To żeby już zamknąć temat finansów, to ja tylko powiem, że tutaj te zarobki nauczycieli to jest pewnie około, no niecałe 4000 na rękę po tych podwyżkach, mówiąc o nauczycielu początkującym, a koszt mieszkania, wynajmu mieszkania w Warszawie to też są okolice 4000 obecnie razem z rachunkami. Żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy. Ale nie tylko o pieniądzach chciałbym porozmawiać w kwestii zawodu nauczycielskiego, no bo mówi się też o tym, że spada prestiż, czy spadł w ogóle, zanikł gdzieś prestiż tego zawodu. Jak to się objawia na co dzień? Pani była nauczycielką, pani zrezygnowała, czy tutaj ten element też miał znaczenie?
Nadal uczę, tylko uczę ze względów ale ze względów finansowych, bo to się oczywiście łączy i też ze względu tego, żeby nie być już uciskaną troszeczkę.
Znaczy tak, to nie. Mhm.
To znaczy jednak ten nauczyciel w systemie jest osobą podległą dyrekcji bardzo często, ale także innym różnym nadrzędnym instytucjom i on jest tym ostatnim organizmem w tym łańcuchu pokarmowym, o tak można powiedzieć nieładnie, dlatego że nikt nie przejmuje się tym losem nauczyciela także w pracy.
Mhm.
Nie ma superwizji, ten nauczyciel musi być zawsze na czas, musi mieć zawsze w dobrym humorze. I oczywiście wiem, jakie będą argumenty za chwileczkę, że przecież nie macie tak źle, bo macie wakacje. Nie macie tak źle, bo kończycie wcześniej, tak? A co to wy nie pracujecie w weekendy chociażby, albo pracujecie mniej niż 8 godzin dziennie. Różnie z tym bywa.
Trzeba pamiętać, że czasami nauczyciele nie mogą dostać pełnego etatu, więc nawet nie mają tej wypłaty, o której tutaj już pan mówił. A jeżeli mają, to robią na kilka etatów, a jeszcze trzeba sprawdzać pracę, więc właściwie to jest 7 dni w tygodniu nieustannej pracy i odpowiedzialności. Do tego spotykamy się z coraz nowymi, różnymi przypadkami, trzeba się nieustannie kształcić. To jest dobre, ale gdzieś ten odpoczynek powinien być. I te przypadki, które mam na myśli, one są bardzo poważne. To znaczy coraz częściej zauważamy różne kwestie dotyczące kryzysu psychicznego wśród młodych osób, wśród dzieci. Mamy tak dużą dzisiaj skalę nawet samobójstw wśród małych dzieci i ten nauczyciel musi być odporny na to wszystko i jeszcze potrafić pomóc. A kiedy on nie ma tego czasu na to, żeby zadbać też o swoją psychikę przy takim nadmiarze też różnych złych informacji płynących ze świata, jeszcze jest uciskany przez dyrekcję, co było widać dobrze przy strajkach nauczycieli. Wiem, że w niektórych placówkach w Warszawie nawet nauczyciele nie dość, że mogli strajkować, ale pod warunkiem, że w piwnicy to jeszcze im dywan zabrano, <laughs> więc i jeszcze nie za te dni nie dostali oczywiście wypłaty i za każdym razem była to kara za każdy dzień strajku. No to właściwie nie ma ani satysfakcji z pracy, jest duża frustracja, a ta frustracja pewnie się przelewa też na te kontakty z młodymi ludźmi, co jest po prostu już kwestią patologiczną, bo dziecko idąc do szkoły powinno się czuć tam dobrze. I nauczyciel też dobrze, gdyby był tak pozytywnie nastawiony tego kontaktu z młodym człowiekiem i żeby miał na tyle tej odporności i wiedzy i takiego czasu na refleksję, żeby mógł mu pomóc.
Rozmawialiśmy ostatnio w Trójce też o kwestii nauczycieli i tego właśnie, jak to powiedzieć, co się wiąże z tym nieodrabianiem prac domowych, o, prawda?
Mhm.
Bo mamy to, że nauczyciele i tak muszą je sprawdzać, ale nie mogą wystawić oceny, nie mają już narzędzia, żeby motywować uczniów do pracy, czy mobilizować bardziej. No a pojawia się jeszcze kwestia, taki obrazek widziałem wczoraj czy przedwczoraj w internecie zupełnie przypadkowo. Po jednej stronie rok 1970, komiks, rok 1970 i nauczyciel razem z rodzicami w stronę ucznia z pytaniem, co to za oceny, pokazując świadectwo czy jakąś kartkę, a obok obrazek rok 2020 i już to rodzice razem z uczniem w stronę nauczyciela z groźnymi minami to samo pytanie zadają. Czy podejście rodziców też jest deprymujące dla nauczycieli i stąd też może wynikać ten problem z ich brakiem?
To jest tak, na pewno mamy zmianę w całym społeczeństwie. Rodzicami teraz jest to pokolenie, które już, my mówimy tak trochę może niegrzecznie, ale to pokolenie, które zaczyna też nad sobą pracować i moje pokolenie To są nauczyciele i rodzice, czyli ci, którzy na przykład już chodzili też na terapię. Wiemy już, czego oczekujemy od szkoły. Na przykład nie chcemy przemocy, nie chcemy stwarzania atmosfery nauki strachem, czyli na przykład stawianiem jedynek za coś, czego ktoś po prostu nie potrafi zrobić. Albo za brak pracy domowej. To nie jest, w ogóle to jest przede wszystkim niezgodne z prawem oświatowym.
Mhm.
Jedynka za brak pracy domowej, bo stawiamy oceny za wyniki w nauce. I pod tym względem widać tę dużą zmianę. Ja nigdy nie spotkałam się z tym, żebym miała przykre sytuacje ze strony rodziców, ale to jest mój odosobniony przypadek, bo jak najbardziej znam wiele takich sytuacji. Rodzice do mnie piszą, opowiadają różne sytuacje, piszą nauczyciele, jak mają sobie poradzić na przykład z jakimś konfliktem z rodzicem, który po prostu notorycznie wyładowuje frustrację. I to niekoniecznie dlatego, że nauczyciel postawił złe oceny, ale też dlatego, że według rodzica za mało wymaga od jego dziecka. A na przykład nauczyciel zna ten kontekst, widzi, jak dziecko się zachowuje w szkole. Widać to dobrze już nawet na dzieciach w przedszkolu. Zupełnie inne jest dziecko w przedszkolu, kiedy widzi rodzica, a kiedy go nie widzi. Tak my się odnajdujemy w nowym środowisku. Więc na pewno jest tak, że dzisiaj nacisk na... Kontroluje się nauczycieli. O tak, rodzice kontrolują nauczycieli. Nie uważam, że to jest złe.
Mhm.
Ale też ten nauczyciel musi dostać jakieś narzędzia, umiejętności, jak ma sobie poradzić, jak ma rozmawiać z rodzicem, bo on wie, jak rozmawiać na przykład z dzieckiem czy z młodym człowiekiem, ale rodzic ze swoimi wymaganiami, z wizją tego, jak ma pracować nauczyciel, bo przecież chodził do szkoły, to wie, jednak niekoniecznie będzie wiedział, jak wygląda ta praca nauczyciela. Plus jeszcze nauczyciel ma wymagania, które musi spełnić, nie tylko takie systemowe, dotyczące chociażby podstawy programowej, lecz też takie, które narzuca wewnętrznie szkoła i dyrekcja. I on musi się w tym wszystkim odnaleźć. A tu jeszcze przychodzi rodzic i mówi, proszę zadawać więcej mojemu dziecku.
A czy ma pani jakieś pomysły na rozwiązania być może systemowe, które mogłyby poprawić sytuację nauczycieli i sprawić, że trochę więcej osób chciałoby pracować? Okej, rozumiem, że jedną częścią oczywiście są zarobki, no i to jest jakby rzecz oczywista, ale kwestia budżetu państwa i tak dalej to jest rzecz trudna, ale poza finansowymi warunkami.
Poza finansowymi, tak.
Co musiałoby się zmienić?
Na pewno bardzo, bardzo dużo i musimy zmienić całkowicie myślenie o tym, czego my oczekujemy od szkoły. Bo teraz ja zawsze powtarzam, że jakakolwiek reforma, czyli dodajemy lektury, odejmujemy, usuniemy troszeczkę, żeby rozluźnić podstawę programową, to nam nic nie zmienia, bo nadal szkoła wygląda tak samo. Nadal ten nauczyciel jest tym jednym trybikiem w całej machinie i niekoniecznie tym, który czuje się doceniany. Nauczyciele nieustannie się kształcą, ale też się okazuje dzisiaj, że niekoniecznie to, czego są uczeni chociażby na studiach, dodatkowo robią specjalizacje pedagogiczne, w ogóle sprawdza się później w tym życiu codziennym z młodymi ludźmi. Dlatego, że tam jednak uczymy się nieustannie tylko teorii i to takiej teorii, którą mamy chociażby od 100 lat, a dzisiaj nam się ten czas szybciej zmienia i my musimy chociażby nauczyć się rozmawiać z rodzicami. Więc to by się też przydało. Zmiany potrzeba naprawdę wiele, bo wypadałoby też, żeby cała kadra pedagogiczna miała czas się dokształcać.
I to dokształcać z nowych metod nauczania. I niekoniecznie chodzi o to, żeby ten nauczyciel miał szacunek dzisiaj stawiając te oceny, tylko właśnie może trzeba zmienić takie myślenie edukacji, że tych sprawdzanie prac domowych wcale nie jest na darmo, jeżeli się nie stawia ocen, bo nie uczymy się dla tych ocen i chociaż brzmi to jak slogan, to taka jest prawda.
Mhm.
Zawsze to widać w klasach tych starszych, czy ktoś się uczył tylko dlatego, żeby mieć piątki, bo chodzi tylko o osiąganie, a nic nie wie, bo na przykład zakuć, zaliczyć, zapomnieć, bardzo dobra metoda. Wszyscy chyba ją testowaliśmy.
Tak, 3 razy Z.
Tak. To później ta wiedza nie zostaje. I czy potrzebujemy chociażby uczyć w szkole, bo tego się od nas wymaga na razie, co kiedy zostało wydane, czy może raczej umiejętności i myślenia takiego, żeby był czas na refleksję. Na to też nie ma za bardzo czasu dzisiaj w szkole.
Czyli kompleksowe zmiany potrzebne także z perspektywy nauczycieli. A o tym opowiadała Baba od Polskiego, czyli Aneta Korycińska w Trójce. Bardzo dziękuję za to spotkanie.